Zwycięstwo Mikołaja Bagiego Bagińskiego w jubileuszowej edycji Tańca z Gwiazdami wciąż rozpala emocje w sieci. Choć influencer przekazał całe 200 tysięcy złotych nagrody na cele charytatywne, internauci nie odpuszczają i zarzucają mu, że nie tańczył na poziomie godnym kryształowej kuli. W komentarzach trwa gorący spór o to, czy w programie liczy się taniec, czy jedynie popularność uczestników. Głos zabrali także znani komentatorzy. Agata Młynarska pogratulowała Bagiemu, ale stwierdziła, że nie wygrał taniec, a juror Tomasz Wygoda przekonywał, że liczy się całość drogi, nie tylko technika. W końcu sam Bagi postanowił odpowiedzieć na falę krytyki i zrobił to z humorem. Opublikował nagranie, na którym pakuje kryształową kulę do kartonu, żartując, że musi ją odesłać, bo jednak nie potrafi tańczyć. Film błyskawicznie stał się wiralem, a część internautów uznała, że influencer pokazał dystans i klasę. Inni nadal twierdzą, że werdykt był niesprawiedliwy. Jedno jest pewne, wokół zwycięstwa Bagiego emocje wciąż nie gasną.